Siemanko <laughs> i tradycyjny przejazd na gorąco. Słuchajcie, no tak to mniej więcej wyszło. Czerwone to się świeci, co? W miarę chyba dobrze. O, widać mnie, widać. Powiem wam tak. I pytanie standardowe, czy jestem zadowolony? Jeszcze szyberdach muszę domalować, to nie ma to tak łatwo, wiecie. No słuchajcie, no generalnie jestem zadowolony, no bo tu powiem wam tak, zaskoczenia nie ma, jak to wyszło. Wyszło to całkiem sympatycznie. No oczywiście trzeba spolerować, słuchajcie, no dysponuję takim miejscem, jakim dysponuję, więc tutaj jakieś śmieci się zdarzyły, ale ogólnie nie jest jakoś tam specjalnie źle, tak? W miarę te płaszczyzny są proste, śmieci dużo nie ma, zaciurów też dużo nie ma, znaczy jeszcze nie widziałem, ale to pewnie przy polerce gdzieś jakiś zobaczę. No ogólnie no to co, no jestem zadowolony, no ja to zawsze jestem, wiecie, zadowolony. Kiedyś to byłem zadowolony, że mi się udało, teraz to najwyżej się czepiam jakiś pierdół. Nie, ale ogólnie no co, no nie ma zaskoczenia, no teraz zacząłem trochę od dupy strony. Znaczy od dupy strony względem tamtego samochodu, bo jeśli chodzi o ten, to zacząłem od prawidłowej, czyli zacząłem od pierwszej karoserii i teraz sobie ta karoseria wyschnie i będę na nim wieszał graty, tak? A ponieważ już jest przód spasowany, zobaczcie, no to już widzieliście pewnie ci, co mnie obserwują. O, jest, mamy tutaj już zamek, wszystko, znaczy zamek jest wyjęty, bo zamek jest w tej dziurze. No ten zamek to się wkręci i właściwie można zamykać maskę po pomalowaniu, położyć odboje, zaczepić i jakby był koniec, tak? No ogólnie co, no. No jak widać, no do polerki, ale będzie, ujdzie, ujdzie, jak to mówią, tak? Jak na tak dosyć szybką robotę, bo trzeba pamiętać, że to jest robota, która jest dwa razy szybsza od tamtej, tak? Tamten samochód mi zajął 3 miesiące, ten mi zajął półtora tak naprawdę. No bo teraz to już tylko malowanie, tak? Słuchajcie, pomaluję graty, jeszcze sobie zobaczycie graty. Może się to złoży do kupy, może już nie. Ale w każdym razie, no co? Wstydu nie ma, wstydu nie ma. Jakoś to wygląda. Chyba że się mylę. O, siema, siema. No nieźle. Ujdzie w tłoku. Ujdzie w tłoku. Pięknie to się... Lubię to, lubię to, no. Dobra, na razie.